Jak zaczęła się Wasza przygoda z pilatesem?
U mnie już była taka nuda z siłownią dość spora i brak efektów. I w pewnym momencie przyszedł ten pilates jak jakieś objawienie. I zrobiłam w praktycznie 2 lata lub półtora większy progres niż na 10 lat ćwiczeń na siłowni. I w końcu zaczęłam się podciągać, stawać na rękach i w końcu z bardzo dużą świadomością i kontrolą ruchu i już te treningi nie były takie wyczerpujące, a były dużo bardziej efektywne. I tak się zaczęła moja przygoda, a potem po prostu chciałam zmienić swoje życie, bo utknęłam w korpo, w której byłam niezadowolona i zawsze ten sport był moją pasją.
Moja taka miłość do pilatesu objawiła się po dosyć poważnej operacji, którą przeżyłam w 2023 roku w grudniu, po której tak naprawdę 3 miesiące uczyłam się z powrotem chodzić i to był straszny ciemny czas w moim życiu. Później jakaś tam rehabilitacja, no i później odkrycie pilatesu też pod czujnym okiem Justynki. Pierwsze kroki ciężkie, bo było ciężko bardzo, praktycznie bez wiary w siebie, a teraz słuchajcie, no jakby <laughs> zrobię, wiecie, nie dużo mi brakuje do szpagatu, po prostu to są takie efekty, dlatego ja zawsze wszystkim mówię i powtarzam, że luksus w prowadzeniu studia pilatesu jest taki, że sprzedaje się usługę, w którą się wierzy, którą się ma przetestowaną na sobie, nikomu się nic nie wciska, po prostu wierzymy w to, co robimy, bo my widzimy to po sobie, więc my chcemy to dać innym, no nie?
Mary się podciąga. Totalnie.
Więc to jest naprawdę, no myślę, że każdy, kto cokolwiek sprzedaje, czy usługę, czy towar, może zazdrościć ludziom związanym z pilatesem, którzy faktycznie podchodzą do tego na serio, a że mamy ten luksus, że po prostu sprzedajemy coś, co kochamy, w coś, co wierzymy i nie musimy po prostu tutaj nic udawać, no nie? To się samo obroni.
Tak, sama metoda klasyczna jest perfekcyjna i tam już nawet nie trzeba żadnych modyfikacji, to po prostu działa. Więc tylko samo zaparcie człowieka, który przychodzi.
Tak, konsekwencja, dyscyplina, już nawet nie mówimy o jakiejś motywacji, no nie? Fajnie, piękne miejsce mieć, super sprzęt, może jakieś fajne ciuchy, no nie? Na pilates, ale naprawdę 2-3 tygodnie intensywnych ćwiczeń i efekty przychodzą i tak jak Justyna mówi, całe życie związane ze sportem, w życiu takich efektów nie miała jak po pilatesie. Ja, osoba aktywna, ale nie związana jakoś super stricte ze sportem, po takich przejściach, robiąca teraz takie rzeczy, o których mi się nie śniło przed operacją, a co dopiero po, no nie? Więc jakby no naprawdę, no wierzymy, mocno wierzymy w to, co robimy i w to, co ludziom dajemy.
To jest super też, że wiesz, że produkt działa, a nie, że wciskasz kit.
No. Luksus.